Witam się z Wami po raz kolejny. Wiecie co? Po prostu chce mi się płakać. Ja już nagrywam chyba z szósty czy z siódmy raz. Kamera mi się nagle wyłącza. Boję się, że zaraz będzie znowu to samo. Zrobiłam już losowanie któryś raz z rzędu, cały czas tych samych kartek, tych samych książek. Te osoby wygrały. I wyobraźcie sobie, że cały czas mi się kamera wyłącza. Ja już po prostu dzisiaj nie mogę. Zostały mi trzy książki. Wybaczcie, nie chce mi się jeszcze raz kolejny składać tych wszystkich kartek, szukać ich tutaj i, i znowu, żeby ich dołączyć. Po prostu naprawdę nie wiem. Coś opatrzność nad, nade mną <laughs> dzisiaj w ogóle nie czuwa. To jest straszne, co tu się dzieje. Ja, ja nie mogę normalnie nagrać sobie konkursu, bo ciągle mi coś się dzieje z telefonem. Tak, muszę sobie kupić nowy telefon. <laughs> Kto wygrywa bowiem Pocałunki wiatru? Marzena M osiem dwa siedem trzy. Naprawdę, uwierzcie mi, że nie chce mi się już kolejny raz tak nagrywać. Chce mi się po prostu płakać. Calutki czas, non stop. Tu już było losowanie tych książek, które Wam nagrywałam kilka razy. I ciągle coś jest nie tak. Ja wchodzę, film się nie zapisał. Nie wiem, co się dzieje. Naprawdę nie wiem. Dzisiaj totalnie pechowy dzień mam. I, i po prostu może, możecie później sobie powiedzieć, że coś było oszukaństwo. Nie było oszukaństwo, ja mam milion procent czyste sumienie, że, że ja to po prostu nagrywałam, że tak te osoby wygrywały. I ja już się po prostu nic nie chcę. I po prostu jestem zła, uwierzcie mi. Więc gratulacje, Lustynko F sześć cztery dwa jeden. Wygrałaś u mnie wir. Tu jest kolejne. I na kilku tu filmikach już Wam tłumaczyłam, że to czerwone to jest plastelina mojej córki czteroletniej, która z plasteliną śpi, z plasteliną je, z plasteliną idzie do lekarza, idzie do szkoły. I, i to jest po prostu jedno wielkie plastelinowe dziecko. Ja kiedyś jak napiszę książkę czy, czy bajkę, to po prostu będzie Jagoda i plastelina. <laughs> Bo ona kocha to. Słuchajcie, wydawnictwo Vibe. Nieposkromiona, wspaniała. O, już mi się tutaj, rozumiem. Któż to wygrał? Joanna Budzińska osiem jeden dziewięć cztery. Wygrała Nieposkromioną. I zaczniemy teraz, y, już Wam tu pokażę, tylko te kartki sobie wyrzucę obok. Tak jak zostało nagrane, żeby mi to nie uciekło. Jak Wy nie widzieliście, ale jak ja nagrywałam. Więc tak, Styrię wygrała u mnie Marta Zemke, Wir Justyna F, Porwaną Marta Zemke, Deklarację Nieśmiertelności Joanna Budzińska, Nieposkromioną A- Joanna Budzińska, Miasto Zegarów Konrad Winiarski, Pani Bibliotekarka Joanna Budzińska i Pocałunki Wiatru Marzena M. Także yy, łącznie Wy, którzy już... Tak, patrzcie na moje bałagany, które szykowałam. Yy, te książki, które były z wcześniejszego rozdania, już tutaj mam zapakowane. Yy, czekam, żeby mi się wszystkie osoby tutaj zgłosiły. Tak, w to będę pakować. No, więc yy, wszyscy, którzy tutaj powygrywali, właśnie mogę Wam przecież tu pokazać, tylko nie chcę tam uszkodzić, czyli Wyzwolenie z więzów, dylogię, Mała Księga Niczego.
Pokorna wdowa, źródło mrozu, malarzu nasz, igła w stogu siana, przybysz, eskort gier, gawędy mojego anioła stróża. Kto szuka, ten znajdzie, brudna robota, ocean uczuć, jak przetrwać apokalipsę zombie i księstwo trzech śmierci. Plus te osoby, które tutaj zaraz dopiszę. Napiszcie mi na maila. Przyroda z książką, bez znaków specjalnych. Już Wam tutaj napiszę. Poczekajcie. P, Ż, R, O, D, A, Z, K, S, I, A, Z, K, A. Małpa interia kropka P L. Na tego maila. Napiszcie mi. Nie w ten sposób, jak y, <laughs> kiedyś to robi się, hej, wygrałam u Ciebie rozdanie, y, poproszę na adres. Napiszcie mi, hej, jestem na przykład Joanna Nowak, podajcie swój kod yy, Gigi sześć cztery trzy sześć, czyli hej, jestem, podajcie mi ten numer, wygrałam książkę i napiszcie mi tytuł. Bo ja później szukam Was naprawdę dwie godziny, nie mogę się y, skupić i żeby to było, że wiecie, jestem sama w domu i po prostu sobie szukam. Nie, no niestety jestem z dziećmi, widzicie kluczyk, trzeba było się zamknąć, żeby nikt tutaj nie weszedł, żeby nikt mi nie przeszkodził. Więc bardzo proszę na tego maila napiszcie, hej, jestem. Napiszcie, kim jesteście, jaką książkę wygraliście i w nim najlepiej bym prosiła do paczkomatu, bo mówię, do Poczty Polskiej mam trochę y, gorzej się dostać, a z paczkomatu to po prostu zabieram paczki i wysyłam. Napiszcie mi tam swoje imię i nazwisko, numer telefonu, y, numer paczkomatu albo jego adres. I co tam jeszcze było? To chyba wszystko, tak, imię i nazwisko, a swojego maila jeszcze, numer telefonu, maila, adres, imię i nazwisko yy, i numer paczkomatu, czyli adres paczkomatu. I żebym to wszystko miała właśnie u Was na maila. Jeżeli ktoś mnie ma na Instagramie małpa przyroda z, to może mi to napisać, ale tak samo zacznijcie, hej, jestem. Taka nazwa, wygrałam książkę, tą i tą proszę na adres paczkomatu taki. Jeżeli już nie macie możliwości paczkomatu lub nie umiecie z niego korzystać, nieważne z jakichś względów, wyślę Wam na Pocztę Polską, ale mówię, to już niech będzie taka mega wielka konieczność, bo może się to troszeczkę u mnie odwlec w czasie, bo do paczkomatu mam zawsze po drodze, choćby to jak jadę na rancho i, i tak dalej, a no do Poczty Polskiej mam się gorzej dostać, bo no jestem z mamą w domu, obecnie nawet mi chorują, nie mam też <laughs> nawet jechać jak na kontrolę do Łodzi z Jagódką, żeby sprawdzić jej gardełko. I migdałki, których już nie ma, które reszta zostały, tylko są przycięte. Także mam nadzieję, że już wszystko będziecie wiedzieć. Widzicie, długo, długo, długo czekało. U mnie to tak zawsze jest, jak już się zbierze, to wszystko po kolei. Dla chętnych właśnie możecie zerknąć też na Instagram, jeżeli czegoś tutaj nie wygraliście. Mówię, od dzisiaj do dni trzech, bo u mnie to jest różnie. Będę miała też dla Was rozdanie. Nie wiem, ile tutaj jest książek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Około piętnastu, może więcej, może mniej. Na rozdanie wygra je jedna osoba, więc możecie się oczywiście też zgłosić, czyli jak zwykle zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i napisać, kogo zapraszacie i dlaczego byście chcieli wygrać.
I to wszystko. No i poczekać jakiś tam czas na, na wyniki, <laughs> bo na pewno do nich dojdzie. Tylko mówię z reguły później, ale myślę, że jeżeli uda mi się dożyć i, i jakoś zdrowie mi na to pozwoli, to po prostu kiedy dzieci podrosną, pójdą sobie do tego przedszkola, to mama będzie żyć. <laughs> I wtedy będzie wszystko o czasie. Dobra, życzę Wam zdrówka. Mam nadzieję, że y, udało Wam się tutaj Was wszystkich dojrzeć. Także zainteresowane osoby, które chcą oczywiście książkę, którą wygrały, zapraszam na maila przyroda z książką małpa interia kropka p l. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.